Okej, cześć, cześć, czołem, witam, witam dzisiaj wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego filmu na kanale i zapraszam do oglądnięcia, tak jest, kolejnego unboxingu. Jak widzicie, dzisiaj na tapecie mamy grę Trials Evolution Gold Edition w edycji steelbookowej, bo w innej nie było, e, ale jeszcze przed tym chcę wam powiedzieć, że ostatnio kanał obrodził w unboxingi, no ale nie martwcie się, gameplay z komentarzem również wam nie zabraknie. E, Co o samej dzisiaj, co o samym dzisiaj rozpakowanym produkcie? E, Jest to, można powiedzieć, z, zebrane wszystkie naj, najlepsze części Trials e, po prostu w jedną całość, czyli Trials Evolution i Tri-, Trials H D właśnie z Xboxa e, i połączone, dodano tam kilka oczywiście trybów i innych fajnych rzeczy e, i połączone w jedną wielką paczkę, którą dzisiaj przed sobą mamy. E, Jest to naprawdę fajna sprawa, ponieważ ja jeszcze pamiętam czasy Elastomanii, tej pierwszej, tej pierwszej takiej dwuwymiarowej, gdzie się jeździło takim motorkiem po, e, po trasach, to chyba wy też pamiętacie, więc, więc to jest, można powiedzieć, usprawniona wie-, wersja. E, No i ostatnimi czasy po prostu wyszło to na P C i, i postanowiłem zakupić, ponieważ jest naprawdę, naprawdę okazyjna, okazyjna cena. E, Za sześćdziesiąt złotych dostajemy oczywiście obie te, te części, czyli Trials Evolution i Tri-, Trials H D e, w jednej. E, No i dostajemy oczywiście steelbook, który sobie dzisiaj obejrzymy. Sam go jeszcze nie widziałem, ponieważ jak widzicie, grę mam w folii. E, wczoraj po prostu nie miałem już czasu i siły, żeby to rozpakować. E, no a dzisiaj idealny motyw, rozpakujemy sobie Trials H D, a może nawet nożyka nie będę używał, tutaj fajnie sobie zetrzemy tą, e, folię. E, no i to jest naprawdę fajna rzecz, ponieważ gra jest jeszcze w takiej wkładce, więc ten steelbook nie ma prawa nam się w żaden sposób zniszczyć. E, to jest naprawdę fajna sprawa, fajna rzecz i sobie nasz steelbook wyciągniemy. I steelbook jest naprawdę piękny, już widzę, że jest nawet tłoczony, taki grawerowany. E, już wam to pokazuję. E, jak widzicie, te napisy są takie, takie kurde wklęsłe, naprawdę fajna sprawa, no i wow, jaki odwrót genialny, e, z taką wielką czachą. E, no oczywiście tutaj, tutaj mamy wizerunek jakiegoś moto-, motocyklisty i tak dalej i tak dalej. E, oczywiście sobie otworzymy, tylko ja nie umiem otwierać steelbooków jedną ręką, więc będę musiał się posiłkować drugimi. No kto to wymyślił, że kody, klucze seryjne z, z grą są na, na, na przedzie? No nie, no nie rozumiem tej decyzji. E, ale z tego powodu nie możemy sobie oglądnąć naszej pięknej, e, instrukcji, chociaż pięknej, strasznie widzę, że to są tylko dwie kartki połączone z zszywką i nic więcej, tak? No tak, to jest, to jest właśnie logika wydawców tych. E, no a tutaj mamy klucz seryjny w kretyńskim miejscu, ale, ale instrukcja dobrze, że jest. E, no i dostaliśmy jeszcze jakąś kartkę z yy, Gold Edition. Aha, z kluczem na dodatkowe D L C-ki, tak jest, to jest klucz. E, co nam dodaje? Pokaż klasę na tej złotej maszynie, pozłoconym stroju i ze złotymi obręczami kul, e, kół. <laughs> Więc naprawdę, kurczę, nawet D L C-ki dali, no świetna rzecz. E, tak wygląda odwrót, tutaj mam klucz, więc nie będę pokazywał, przepisz ten kod i tak dalej i tak dalej. E, więc naprawdę na plus, fajnie, że nawet dali coś, coś w bonusie. E, no a tutaj mamy d-, oba dyski instalacyjne, oczywiście Steelbook jest kluczowym opakowaniem, tak się prezentuje pierwsza płyta, no i druga. Aha, i mamy soundtrack! Yeah, to jest coś! No i to mi się podoba, mamy jeszcze soundtrack. Yy, Więc, więc no, a w Trialsach zawsze fajny był soundtrack, więc nawet, nawet na, na pewno przesłucham. Więc naprawdę genialna rzecz, że dostaliśmy soundtrack w, w standardzie. Kurczę, naprawdę fajna sprawa, sobie tutaj to tak ładnie ułożymy, będzie to tak ładnie wyglądało. Naprawdę dobra, fajna sprawa. Steelbook oczywiście dodatkowo, że jest, to jest również genialna rzecz. No i mamy soundtrack i, i płytkę z grą. Nawet nie wiedziałem, że to będzie tak bogata edycja, więc myślałem, że będzie sam steelbook i nic więcej. Oczywiście z płytą i, i ten, a dostaliśmy jeszcze kurczę D L C K i, i soundtrack, więc no nie no, no jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony, jak za, za sumę, e, jak za cenę zwyczajnej gry w zwykłej edycji, ponieważ zapłaciłem no niewiele ponad sześćdziesiąt złotych, to jestem naprawdę, naprawdę miło zaskoczony jakością tej edycji. E, no i na, naprawdę ją Wam polecam, ponieważ gra Trials jest naprawdę już kultowa. I naprawdę fajnie się w nią gra, ponieważ teraz jest jeszcze ten tryb multiplayer i ogólnie pro elo ją, więc naprawdę bardzo ją Wam polecam. Może będzie gameplay, ale to się zobaczy. To było na, na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy unboxing. Oczywiście zwycięzców, z, z zwycię-, zwycięzców w konkursie z poprzedniego unboxingu macie w opisie. No i do nich również został rozesłany mm, e-mail, taka prywatna wiadomość z, z nagrodą. A ja Wam jeszcze tutaj pokażę szczegóły naszego pięknego, naprawdę wybornego steelbooku. No i to było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie za to, że mnie oglądacie, za to, że mnie subskrybujecie. No i tak jest, na tysiąc widzów coś będzie fajnego. I jeszcze niedługo będzie naprawdę wysyp, wysyp gameplay z komentarzem. A więc to było na tyle. Dzięki, cześć, czołem, do usłyszenia następnym razem.